Panie profesorze, w naszych myślach i planach sprzed roku nie było mowy o rozstaniu z panem. Oczekiwaliśmy pana profesora w Hrubieszowie. Stało się inaczej. Wezwał pan nas w dniu dwudziestego siódmego maja dwa tysiące siódmego roku do Krakowa. Panie profesorze, często mówił pan nam, że z okna swojej pracowni na Kanonicznej widział pan wieżę katedry krakowskiej, ale tęsknił pan za dominikańską sygnaturką kościoła świętego Mikołaja w Hrubieszowie. Słyszał pan głos jej dzwonka. Ja często widziałem pana przemierzającego swoim charakterystycznym krokiem ulice naszego miasta. Zatrzymuje się pan, skupia na detalach arch-, architektonicznych, chociaż podejrzewam, znał je pan na pamięć, ale na nowo pana zadziwiały. Kłania się pan przychodniom, wyciąga rękę na powitanie. Takiego pana pamiętam. Nasi goście, których serdecznie witam, pamiętają pana inaczej, w innych sytuacjach, miejscach, o czym zechcą nam dzisiaj powiedzieć. W pierwszą rocznicę śmierci profesora Wiktora Zina witam Państwa w rodzinnym mieście profesora. Dziękuję za przyjęcie zaproszenia. Jesteśmy zaszczyceni, że pamięć o profesorze zgromadziła w Hrubieszowie zacnych i dostojnych gości. O swoim mieście profesor często mówił w swoich programach telewizyjnych, wywiadach, podczas wykładów i wernisażach. Tu był jego dom rodzinny, pierwsze wspomnienia, szkoła, zainteresowania twórcze. Tu był klimat, który na całe życie zapadł w pamięci profesora. Serdecznie witam panią Aleksandrę, żonę profesora z rodziną, córką panią Moniką, synem panem Szymonem i synową.
Pan profesor mówił, co zrobić z tym domem, z malarnią i najstarszą lepianką z osiemnastego wieku. Marzeniem moim było, by założyć tu muzeum, muzeum rzemiosła artystycznego, a konkretnie malarstwa, snycerstwa i pozłotnictwa. Nie wiem, czy w Polsce istnieją takie eksponaty, jakie pozostawili mi dziadek i ojciec, jakie ja zebrałem w ciągu swego życia. Założyłem lub przyczyniłem się do otwarcia tylu muzeów w Polsce i na świecie. Ale nie starczyło mi czasu i energii na doprowadzenie do końca sprawy Hrubieszowa. Dlaczego? Bo przez życie szedłem bardzo samotnie. Panie profesorze, dzisiaj w ukochanym pana Hrubieszowie, jak pan widzi, zgromadzili się najbliżsi przyjaciele, wychowankowie. Tęsknią za panem i wspominają spotkania, spotkania z panem z wielkim wzruszeniem. Dzisiaj wieczorem tak będzie. Proszę tego posłuchać.
Oczarowany i wzruszony pamięcią, jaką ta rodzinna ziemia, która dla Tomasza Manna Żeromskiego i dla Zina znaczyna, za, znaczyła to samo, że kruszyna tej ziemi warta jest wszystkiego, największych poświęceń, z sercem, pasją, talentem włącznie.
Wielokulturowość naszego Hrubieszowa była bliska zarówno naszemu wielkiemu, wybitnemu hrubieszowianinowi, profesorowi Wiktorowi Zinowi, tak także i mnie. No po prostu wiele nas tu łączyło. Tutaj się urodziliśmy, wychowaliśmy, tutaj znaliśmy każde ścieżki, zaułki, ale to troszeczkę czasu różnicy. Otóż profesor był rówieśnikiem mojej mamy, też hrubieszowianki. Tak się złożyło. A ja poznałam profesora może takie pierwsze moje, takie gdzieś tam na przełomie lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, spacerującego po nadhuczniańskich łąkach, a najbardziej to utkwił mi takim momenty, kiedy był w takim białym kożuchu z wielkim kołnierzem i oczywiście obowiązkowo z, z, z notatnikiem, ze szkicownikiem.
Jako rodowity hrubieszowianin profesora znałem od dość dawna. Zresztą profesor również znał moją rodzinę jak ze strony ojca, tak i ze strony matki. Nawet pamiętał, przypominał mi kiedyś, jaki to samochód przed samą wojną kupiła moja ciotka ze strony ojca.
Takie bliższe, bliższą znajomość zawarłem z profesorem już kiedy zostałem prezesem Towarzystwa Regionalnego Hrubieszowskiego. W sześćdziesiątym, dziewięćdziesiątym ósmym roku zorganizowaliśmy promocję profesora książki Półgłosem, pół ciszą i później udało mi się namówić pana profesora, żeby został współredaktorem naszego biuletynu. Miałem to szczęście mieć mieszkanie w Krakowie, więc byłem częstym gościem w tym mieście. Kraków bardzo lubiłem, to była właściwie Kraków to był drugim takim miastem kochanym przeze mnie po Hrubieszowie. No i
Naprawdę nie było dnia, żeby pan profesor osobiście nie zadzwonił do domu. Rzadko się zdarzało, żeby dzwonił raz. Zwykle były to kilka telefony. Musiał rozmawiać z mamą, musiał wiedzieć, co się dzieje, jakie ma samopoczucie, jakie jej zdrowie, ale wszystkie inne drobiazgi go interesowały, jakie są jej relacje z najbliższymi, z sąsiadami, co tam słychać po prostu.
W latach osiemdziesiątych profesor wykonał bardzo dużo projektów dla klasztoru Ojców Paulinów na Jasnej Górze i miałem ten zaszczyt współpracować z profesorem wówczas. Przeor klasztoru i ojciec administrator były to osoby, które odpowiadały jak gdyby za sanktuarium i były to osoby, z którymi profesor nawiązał znakomity kontakt, kontakt taki bardzo fachowy. Można powiedzieć, że administrator klasztoru ukończył studium konserwatorskie, konserwacji zabytków, podyplomowe studium. Wkrótce otworzy przewód doktorski na temat z dziedziny konserwacji zabytków, więc ten, te rozmowy, te kontakty projektowe były bardzo fachowe. Z ogromnej liczby projektów, które pan profesor wykonał dla Zakonu Paulinów, zrealizowano między innymi przebudowę prospektu organowego w kaplicy Najświętszej Marii Panny, w kaplicy Matki Bożej, bramę Jana Pawła drugiego czy założenie urbanistyczne wokół domu pielgrzyma. W tych dwóch projektach ostatnich akurat miałem zaszczyt uczestniczyć. Z każdym z tych projektów, z każdą z tych inwestycji związana była jakaś szczególna historia. Przypominam sobie przebudowę prospektu organowego kaplicy Matki Bożej. Otóż wykonano prace konserwatorskie organów bardzo starannie i po to, aby one mogły prawidłowo funkcjonować, okazało się, że przestrzeń chóru jest zbyt mała. Trzeba przestrzeń chóru powiększyć. W środowiskach historyków sztuki zaczęły się dyskusje. Jak zwykle w tych środowiskach byli oponenci, którzy nie znając projektu, nie znając w ogóle zamierzenia, już krytykowali, że to będzie niedobre, że to będzie agresywne, że ukształtowane architektoniczne wnętrze, że detal, że inne sprawy. Przypominam sobie, jak profesor Opowiadał mi, że kiedy wychodząc z księdzem prymasem z kaplicy, ksiądz prymas zatrzymał się przy zachodniej ścianie, patrząc na organy, zapytał profesora: Panie profesorze, to jest takie piękne, tak znakomicie wkomponowane w kontekst tego wnętrza. Tu nie można niczego zmienić. Co pan profesor chce przebudować? Ależ eminencjo, najczcigodniejszy księże prymasie, to jest właśnie mój projekt zrealizowany. Tak brzmiała odpowiedź profesora.
Zaczęłam jako studentka Wydziału Architektury. To było moje pierwsze spotkanie na Politechnice Krakowskiej i chyba myśl, mogę tak powiedzieć, że pan profesor zaszczepił mnie miłością do zabytków, do historii architektury. Wypada tu przypomnieć, że pan profesor był kierownikiem Katedry Historii Architektury, potem dyrektorem Instytutu Historii Architektury i Konserwacji Zabytków już od roku pięćdziesiątego czwartego, w momencie, kiedy Wydział Architektury się tworzył na Politechnice. Do tego stopnia zainteresowałam się tymi przedmiotami, że pracę dyplomową napisałam również u pana profesora. Dotyczyła Górki Chełmskiej, a muszę powiedzieć, że wszystkie praktyki inwentaryzacyjne, rysunkowe właściwie też były związane z Lubelszczyzną. Pan profesor bardzo lubił tutaj nas przywozić. Malowaliśmy, rysowaliśmy pomiary, wykonywaliśmy zabytków Zamościa, Lublina, Chełma, Przemyśla. Zresztą zostało znakomite archiwum tych rysunków i pomiarów i w tej chwili jest porządkowane. Myślę, że my wykorzystamy te materiały, bo wielu obiektów nie mamy zinwentaryzowanych, a one w archiwum Politechniki Krakowskiej wciąż są. Te wspomnienia moje właśnie z pracy dyplomowej są również bardzo takie ciepłe. Pan profesor był wyjątkowym człowiekiem, był ciepłym, otwartym, był wielki, a jednocześnie umiał się zbliżać do, do każdego, i do studenta, i do, do zwykłego człowieka. Pamiętam, że przygotowując tą pracę dyplomową, no, byłam bardzo speszona, bo temat był szeroki, chodziło o Górkę Chełmską i relikty archeologiczne, które tam na górce pozostały po takim polskim palatium. Pan profesor prowadził badania archeologiczne swego czasu z docentem Gurbą. Użyczył mi wyników tych badań. One w tym czasie nie były chętnie publikowane, bo dokumentowały ślady polskości akurat na tym terenie, który Potem był dotknięty śladami historii związanej z soborem i z okupacją rosyjską w tym czasie.
Opowiem o swoim spotkaniu z panem profesorem, z rodziną pana profesora, z matką. Dlaczego? Dlatego, że byłam przygotowana na pokazanie pewnej realizacji pana profesora, ale tego dzisiaj nie uczynimy. Na pewno będzie okazja jeszcze potem, żeby pokazać bardzo piękne wnętrze w sanktuarium maryjnym, które profesor zaprojektował i które było realizowane w, na ziemi sieradzkiej. Na ziemi sieradzkiej w sanktuarium Matki Bożej Księżnej Sieradzkiej, gdzie z moim stryjem zapoznawszy się, poprowadzili wspaniałą pracę, która dzisiaj już jest historią wzbudzającą wielki podziw. Proszę Państwa, ja też będę chciała powiedzieć, kiedy ja pana profesora poznałam. Otóż było tutaj na tym wspaniałym, na tym filmie scena, gdzie pan profesor występuje na tle podcieni zamojskich w czarno-białej jeszcze wersji. To tamte czasy były, kiedy ja pana profesora poznałam. Wstyd byłoby mi się przyznać, ale to były lata bardzo odległe. Monisia była jeszcze małą dziewczyneczką w śpioszkach, Szymek troszkę większym. Przystojna, piękna para państwa profesorów, państwa Zinów, wówczas doktora Zina. I te wspaniałe spotkania przy telewizorze i potem ta wielka przyjaźń mego stryja księdza, który doszedł do kustosza tego sanktuarium, który był, został infułatem, a pan doktor Zin w tamtych czasach został panem profesorem, wielkim człowiekiem.
Panu burmistrzowi Doleckiemu za osobiste zaangażowanie w ten dzisiejszy wieczór. Bardzo serdecznie panu pragnę podziękować panu Alfredowi Przybyszowi, naczelnikowi Wydziału Kultury, który też z dużym zaangażowaniem przyczynił się do dzisiejszego wieczoru. Panu Tadeuszowi Doroszczukowi bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszy wieczór. Dziękuję też za wszystkim, którzy przyjechali, mimo że nie byli zaproszeni na scenę, przedstawicielstwom władz Centralnego Ministerstwa, przedstawicielstwom z województwa. Strasznie dziękuję Państwu.